Siema, siema, jestem Blushing Games, ja w kolejnym odcinku i tutaj mamy C S A. Jak widzicie, y, dzisiaj mamy taki challenge, że gramy przez całą rundę, przez wszystkie mecze, no gramy cały czas uspem. Nie, możemy na przykład sobie coś kupić, ale nie możemy po prostu, y, nie możemy ani jednego obrażenia zabić, y, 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 nie możemy zadać ani jednego obrażenia inną bronią niż uspem, wtedy przegrywamy challenge. I wy teraz w komentarzach możecie wymyślić kolejny challenge na kolejny odcinek. A na razie dołączymy do trwającej rundy. I musimy sobie trochę pooglądać. Napiszcie w komentarzu, może jak, jak chcecie challenge, no to napiszcie challenge i jaki. Jak chcecie normalne, normalne granie w C S, no to napiszcie. No, albo coś, jakiś in, albo coś, jakąś inną grę, może jak tam chcecie. No i już teraz zachęcam nas do łapki w górę i suba. Bo łapka w górę nam, y, będzie, przyda nam się bardzo, ponieważ y, wchodzicie sobie w temat y, że wszystkie filmy z C S A i macie wszystkie najpopularniejsze. To i więcej liczy się to, ile filmy mają łapy w górę, więc dzięki temu będziemy mieć więcej widzów. No i subskrypcja dla rozwoju kanału. No widzę, jak będziemy tutaj grać, bo już jest jeden na jeden, ale bomba nie zostanie podłożona. Bomba gdzieś spadła. Ale mamy ziomeczka, który ma sześć fragów. Oj. Ale antyterroryści mają tylko uspa, więc... No i teraz ziomeczek robił. Ma siedem fragów. To zero. Ja zapomniałem, że ja nie, nie mogę nic kupować. Tylko uspa. Myślę, że oni idą. Już stoi na uspie. Dobra, pójdę z nimi tutaj. Ciekawe jak tam na gali, ale dobra. Pozdro, jak, jakby ktoś chciał yy, grać na moim celowniku, który jest trochę dziwny, to ja wam, to ja wam mo mogę pokazać, jak ustawiłem ten celownik. Dostałem ban na siedem dni, jeśli chodzi o turniejowy. Ale teraz to tr trochę czasu ubyło. Ale tam chyba ziomek wychodzi z drzwi. No coś tam tylko słyszę.
Dobra, on zaraz wyjdzie. Ja stoję w miejscu. Chcę, żeby on nie usłyszał i rzucił flesza. Nie wiem, czy ja nie wiem pleców. On stoi dalej w miejscu. Dobra, wyszedł, wyszedł. Ileś tam dostał chyba na pewno. A że ziomek nie dostał trochę? No to nieźle. Nie wiem, czy jest ósmym jest trochę chory, powiem wam. Nie próbujcie tego w domu. No, to tak, nie mogę skopować.
Do not be afraid.
Chyba sobie ten przycisk, yy, chyba sobie ten przycisk B, żeby, żeby, nie, żeby go nie naciskał.
Let's go. Decoy.
Wezmę sobie. Dobra, zapodsunę bombę albo flesza na łeb.
Smoke. Throwing a grenade.
Przedstawiam mój celownik. No, dlaczego mogę się tak stać w sumie?
Grenade out.
To też jest dobra miejscówka.
Incendiary.
Wychyli ktoś? Czy nie? Boję się tam wejść, bo to jest spam może. Ale zobaczymy. Chyba tam nikogo nie ma. Nie, dobra, zostaj. Zostaj, zostaj, zostaj. Ja jedę się być. Nie, dobra, zabili go. Mam nadzieję. Ale nie jestem pewny. Chyba go nie zabili, bo jak się trochę przykampi. Ale jest ostatni, więc mam czterdzieści osiem H P. Jest ostatni, czyli dobra, ryzyko widzę, wchodzę. A, aha, czyli on był zabity. Myślę, że to tutaj był. Dobra. Chłop się zabił sam, bo przyszedł. No chyba przyszedł do gierki? Albo przyszedł do e, antyterrorystów? Nie, to tak nie piszesz ta, na czasie, ale okej.
This is what we trained for. Decoys out. Laying down smoke.
O, nie, ziomek, ziomek, ziomek.
Throwing smoke.
Dobra. Co tam ten ziomek robił, że on mi nie pomagał? I on, serio, że on nic nie dostał nawet?
Throwing smoke.
A to w ogóle, czy ty, chciałem się pochwalić, że dzisiaj normalnie zrobiłem dwa, dwa flagi kosą. Znaczy no, nie kosą, bo jeszcze akurat kosy nie mam.
Throwing fire.
Tylko zrobiłem po prostu.
Ale ogólnie dzisiaj w jednej rundce zrobiłem sobie normalnie jedenaście flagów. Nie, nie chodzi mi o jedną rundkę, tylko po prostu cały mecz. No tak dzisiaj od samego rana sobie gram. Trochę grałem w Fort, na Forta. Dzisiaj w Fortnite jest bardzo duży sklep, jak, jakby się, yy, jakby chcieli coś kupić. Chyba sobie za... To jest ostatni punkt. Patrzę tak na czas. Chyba myślę, że zagrałem sobie jeszcze może zakładnika, może dusta.
Let's get this done.
Nie wiem. Chyba się boję tego ziomka.
Laying down smoke.
Ja tak uspalić nie trafiam, no.
Throwing smoke.
Dobra. Chowaj się, chowaj się!
Fire.
Chowaj się!
Laying down smoke.
Jezus Maria. Dobra, dobra, dobra.
Grenade out.
Spoko ziomek zabił wszystkich.
Grenade.
Jak ja będę miał łacha czy tam M K, no ja bym strzelał, nie?
Incendiary out.
Ale z ósmym to tak bardzo nie.
Throwing fire.
Przecież jak ja mam już dziesięć tysięcy złotych.
Smoke.
Ja, całą ja po prostu nic nie kupuję. Przez cały, przez cały mecz nic nie kupowałem. Tak jak, jak nie można myśleć. No chciałem to tak wejść, ale normalnie jest na hita z kosy nawet. Ciekawe? To jest chyba Polak, czaty. E, ale coś wtedy mój kod macie w profilu, co macie w opisie. Ja ci tylko pokażę, co trzeba zrobić, żeby nie dodać do znajomych. Macie zaproszenie dla znajomych, nie ma tego, czyli dodaj znajomego i wpisujecie sobie mój kod i wpisujecie tutaj ten kod, no i wiecie. A mój kod, y, tutaj się wpisujecie ten kod. Ten, co wam podałem w opisie. Dobra, wygraliśmy. Zobaczymy, dostajemy w ogóle expa. Dużo chłopów dostało jakieś skrzynie, ale my nie dostaliśmy nawet expa, bo nie, nic nie mogliśmy zadać tym ósmem, nawet jednego obrażenia, no. Czaty. Nawet jednego obrażenia nie mogliśmy zadać tym uspem. A jak można grać uspem? Skoro coś ma kałacha, daje mi hita w głowę. Dobra, przepraszam czaty, ale trochę się wkurzyłem. Ja chyba muszę w tej rundce, to ja sobie po prostu będę grał uspem, ale może ostatnią rundę, może zagram sobie z moją M-ką.
Алло, пошел.
Nie, No mi to obojętne trochę. No i to coś dziewki nie mogę kopać, więc to jest źle, że nawet nie mogę rozgrzać.
Grenade out.
Ciekawe, czy jak wyjdę tutaj, czy dostaję snajpę.
Throwing flashbang.
To jest, na pewno dostanę snajpę, ale no. Widzicie? Ja potrafię przewidywać wszystko normalnie, że jak wychodzę, to ja dostaję do snajpę. To zawsze musi ktoś kampić. To nie jest tak, że chłopy mają jakąś litość, tylko zawsze tak ktoś musi kampić i dać tak łeb. Za pierwszym albo za drugim razem. Dobra, ja idę się rozgrzać. Uspam. Ale to fajnie zrobimy? Ja myślałem... Ja zrobiłem tak, że między jak strzeliłem, to to po prostu było, że rozgrywka się skończyła.
Move it, move it.
To był taki bug. Ja pójdę na galę, zobaczymy.
Flashbang.
No to jest smutne, że nie mogę tak kupować nade'ów.
Deploying flashbang.
Ale się tak trochę pokapiły na ziomka. <laughs> Akurat dwóch ziomków jej przyszło normalnie, ale ja jeszcze normalnie, ja, ja, ja jeszcze normalnie to sobie przeglądałem Facebooka, to dwóch ziomków chodzi normalnie.
Deploying flashbang.
Dwa. Ja lubię wystarczająco dużo kasy, to jeszcze po prostu mm, kupię tą M K jakąś. No my sobie, patrzymy sobie w ogóle na graczy. Nie będziemy botów. Jest dziewięć, dziewięć. Nie wiem, czy to nie jest Polak. Tu. No to, no to, to jest na pewno Polak, bo to jest w sumie. Nie wiem.
Throwing a grenade.
Ja muszę, przecież ty, ale muszę sobie kupić tę M K, no bo ja, ja nie dostanę, ja nie dostanę w ogóle expo za ten mecz. A co ja to tylko marnuję czas.
Dobra, kupuję M K.
Go, go, go.
Coś to przepraszam czaty. Ale trochę mnie wkurzyli. Nie, tylko kupiłem flasha <laughs> albo jakiś zastępny. Trochę mnie wkurzyli. Znaczy, żeby jednego fraga zrobił. Chociaż asystę zaliczył.
Grenade out. Throwing fire. Throwing a grenade. Flashbang.
Co to? Mam tu wejść? Nie można. To jest tylko taki fake czaty. No i przepraszam, że mówię czaty, bo nie jesteśmy na razie. No pewnie ja, pewnie ja pierwszy dostanę cheata, ktoś tam e, jeszcze nie cheata, tylko laster, jak ja już tam wejdzie. To jest takie full skupienie. Jeden został. No nice. Jak, jak kilka znajomych tam, jak kilka znajomych mnie tam zaprosi z YouTube'a, to możemy organizować swój własny mecz. Tak, czaty, własny mecz.
We're wasting time. Let's go.
Zaproszę was y, do mostu, zrobimy sobie taki, możemy sobie zagrać turniejowy. Dobra, teraz nie gram tą M-ką, bo ja już tylko jeden mecz, okej.
Grenade out. Smoke.
Bo może sam ją wyrzucę ją, coś ją weźmie. Proszę bardzo. Ja muszę grać uspem dla widzów.
Grenade.
Totalnie.
Deploying flashbang. Throwing fire.
Dobra, ja wchodzę, bo tam zostały flesza.
Fire in the hole.
Tu nikogo nie było.
Grenade out.
Okej.
Laying down smoke.
O Jezu. A teraz zginiemy. Ja idę na galę. Z powrotem. No chyba nikt nie plantuje.
Incendiary.
A plantuje, plantuje. No nie, jakby ja bym miał M K, to bym go zabił. I dostał dwadzieścia jeden kurde i my, my nie bym go zabił i bym to zrobił, bo to był ostatni typ. A to jest chamstwo, że ja asysty nie dostałem. Może sobie go wyrzucę, M T, on ma cały czas awkę. Gdzie on tu jest? Dobra.
Że przegłosowano, to jest cud.
Grenade.
No i mi się takiego Kaśka wziął.
Throwing smoke.
Dobra, biorę.
Throwing flashbang.
Tamten gość mnie wkurzył w rundzie. Ja bym go zabił, już to rozboi bombę. Dobra, leży. Rozboi bombę sobie i normalne. Ale to to miałem jakiegoś takiego uspa, który ma zero ammo. Znaczy no bez przesady zero, tylko może z jeden. Scena gosteczka. Ej, co to był jakiś wallhack, czy co? Ej, że gościu idealnie widział moją głowę? Czy ja tam byłem? To jeszcze zostałem przez smoka. Ale okej. Nie wiem, G w tej rundzie. Jest jeden chłop. A w sumie jest jeden chłop tutaj. No tylko ma mało. Poczekaj, gościu ma mało H P, ale chyba teraz dostanie snajper. No tak. My sobie tutaj gramy eko. A gościu sobie kupuje. Gościu sobie kupuje. Dobra, teraz nie gram tym kałachem. Ja właśnie, że zrobiłem przynajmniej jednego fraga, żeby dostać chociaż ciutkę tego expa.
Deploying decoy.
Ja mogę też grać. Jestem. To rymarnie ma dwanaście ammo. Nie można. Jakbym cały czas strzelał głowę. Jakbym cały czas nogi strzelał, to chłop nie umarł, bo tylko by dostał dwadzieścia cztery. No widzicie, o co mi chodzi. Ale gość, że gość mi dał przeładować uspa? Byczku, dzięki, to jakiś Polaczek. Lolaczek. Dobra, dostał, do, leży, leży, leży. A macie tutaj? Ale że dostałem tylko asystę? Dobra, ale za asystę może też jakiś exp.
Incendiary.
Ej, znowu ty, znowu ten gościu jest. Ten dobry. Jeszcze jest na kałacha, więc... No się, jest to jeden v dwa. No gościu ma... A, pewnie. Dobra, my przegrywamy czaty. Czajcie? My nie możemy ich zmienić teraz na inną drużynę, bo, ma, bo, bo w terrorystach nie ma uspa.
No to tak trochę pokampimy. Kuc na se, żebym snajper nie dostał. Z B. Jeszcze. A, bo ja muszę trzymać, no tak, dobra.
Deploying flashbang.
W ogóle jest kucanie pod C L ale ja sobie ustawiłem na C. Polecam.
Flashbang.
Dobra, teraz już y, możemy grać na czas, bo paka leży. O nie, ja przypadkiem to odkręciłem. Mam plecy, mam plecy, mam plecy. Ja pewnie nie, nie wiem, plecy, akurat odkręciłem Lotusa. A ten gościu ten tam przyszedł do do a nie liczy się wygrana, bo gdzie wygraliśmy w tamtej rundzie, ale dostaliśmy expo za wygraną. Tylko, tylko dostaliście expo za flagi, więc raczej nie polecam. Zmieniać co chwilę drużyn. Ale mamy tutaj bardzo dużą szansę na wygraną. Kurde, paka też leżała. Nikt nie mógł podłożyć, bo paka leżała na ziemi. Ponieważ nie. To sobie zaplantujesz na B, na normalnie, no, A co sobie zaplantować kościół, a tu wiesz.
We're wasting time. Let's go.
Poszli wszyscy na A.
Smoke. Grenade out.
To jest chory challenge, czat, nie polecam.
Throwing flashbang. Incendiary out.
Bardzo chory challenge.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Co? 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 Chyba tak to Aha, chłop jakby akurat znowu, może to było tak, a ja go zabiję z uspa. Czaty! Challenge się udał! Zabiję chłopa z uspa. Czajcie? Challenge się udał, ale chłop będzie plantować, no. Runda jest chyba przegrana. Ale że chłop nie plantuje. Dobra. Tak teraz zaplantuję. Mamy już sporo czasu, więc skoro nam się ten challenge udał i zabiliśmy chłopa z uspa, to więc możemy zakończyć ten odcinek. I teraz zostawcie łapkę w górę i suba, żeby chociaż dostał trochę pocieszenia.